Zaledwie tydzień do pierwszej historycznej gali Strike King Festival.
Przemek Saleta.
Jest, słuchaj, ja jestem i współczuję.
A, dokładnie.
I tobie, i Tomkowi.
Małe rękawice tu na tej gali będą gwarantować, że efekt też będzie pojawiał się dość szybko.
Przytulanie się z drugim facetem jest trochę poza moją wyobraźnią.
Mimo że kobiety na pewno nie mają takiej siły nokautującej ciosu jak mężczyźni, ale zawziętość mają zdecydowanie większą.
Ale zawziętość może większa. <laughs> Nadrabiają sercem do walki. A oczywiście nie ma krwi, nie ma zabawy.
Zaledwie tydzień do pierwszej historycznej gali Strike King Festival. Razem ze mną tutaj Przemysław Saleta oraz Bartek Barta. Witam panowie.
Cześć.
Witam serdecznie.
Emocje sięgają zenitu, długie przygotowania w końcu znajdą tutaj moment na zaprezentowanie całej tej ciężkiej pracy, którą włożyłeś w przygotowanie tej sali. Bartek, zawodnik, trener i prezes. Która z tych ról najbardziej przypada Ci do...
<laughs> Zdaję do prezes, ale tak naprawdę nie ma jednego, nikt nie ma w tym zespole jednego zadania, także naprawdę miałem bardzo dobry zespół, także jestem zadowolony.
Aha.
Został tydzień do gali, mamy świetnego ambasadora, <laughs> także bardzo dziękuję, że jesteś tu z nami. Przemek Saleta.
Jest, słuchaj, ja jestem i współczuję.
A, dokładnie.
I tobie, i Tomkowi, dlatego że łączenie roli zawodnika i organizatora to jest coś, co jest najgorsze i tak szczerze mówiąc ciężko jest się skoncentrować, szczególnie wtedy na roli zawodnika.
<laughs> Także tak, no dużo osób mi to mówi. O tak, o tak. Naprawdę. Dokładnie.
Ale szczęśliwie Tomek ma cały zespół.
Dlatego też, no właśnie, tak.
Jest to podstawa sukcesu, prawda? Nie tylko dobry pomysł, ale dobry zespół.
Wiele osób pytało mnie, czy ja będę walczył na tej gali. Nie powiem, że nie chciałbym, czy tam nie były takie myśli, nie pojawiały się, że może no zawsze jak widzę tu zawodników już te ruchy, te emocje coraz bliżej gali, to
Żałujesz? Czujesz to jeszcze czasami, Przemek?
Wiesz co, ja powiem Ci, że jak oglądam boks, to mam takie mieszane uczucia.
czujesz te emocje <laughs> chyba. Tak.
Z jednej strony zazdroszczę komuś tego dreszczyku emocji i tego momentu, kiedy wchodzi do ringu, ale jak zaczyna iść, to myślę sobie, dzięki Bogu już nie muszę.
Aha.
Tak, że już koniec, <laughs> dokładnie tak.
<laughs>
Muszę zapytać, jest sobota 13. Lubię sport, wychowałem się na filmach z Jean-Claude'em Van Damme. Chcę coś obejrzeć. Dlaczego powinienem obejrzeć Strike King Festival?
O, myślę, że to jest kwintesencja walki, kwintesencja współ... W ogóle sam kickboxing, Formuła K1 to jest taka naprawdę prawdziwa solówka. Także myślę, że tutaj jeśli ktoś lubi non-stop akcje, non-stop, cały czas wymiany, bez zastojów, tak, także tu nie będzie się nudził tutaj, naprawdę.
Z jednej strony ja jestem z tego pokolenia, że lubię, jak właśnie coś trwa długo, jest dużo akcji, a teraz to pokolenie lubi, że efekt był szybko. Ale no, małe rękawice tu na tej gali będą gwarantować, że efekt też będzie pojawiał się dość szybko.
Aha.
Także myślę, że to jakoś tak potrafiliśmy połączyć dwa pokolenia i każdy znajdzie coś dla siebie.
I nie chodzi tutaj tylko o samą formę, o której właśnie opowiedziałeś, chodzi też o zawodników, których wybrałeś. Dzwoniłem do Ciebie zapytać na ich temat, zapytałem dlaczego akurat, no, jeśli chodzi o zawodników ligowych na przykład, pierwszą czwórkę z Strike King League, odpowiedziałeś krótko, jak zapytałem dlaczego oni, powiedziałeś, że to są najlepsi zawodnicy, jakich możemy zorganizować. Potwierdzasz te słowa teraz?
No ja myślę, że to na pewno to podtrzymuję, tak. To zdecydowanie są najlepsi zawodnicy na ten moment w Polsce. Jeśli chodzi o tą kategorię wagową.
Kibice uwielbiają starcia stylów. Starcia szybkiego z silnym, takiego co więcej kopie, takiego co więcej bije. Czy tutaj mamy takie roszady wśród tej czwórki?
O, na pewno oni prezentują różne style. Różne style tak naprawdę. I jakaś sama formuła K1 wiąże się z tym, że różne style stójkowe mieszają się ze sobą i każdy z nich wywodzi się tak naprawdę. Dwóch zawodników jest z tajskiego boksu, a dwóch jest klasycznego kickboxingu. Także na pewno jak krzyżują się te style, to walki są dużo ciekawsze, naprawdę. I moim zdaniem, jeśli chodzi o K1, są to najbardziej efektywne style walki.
A jeszcze zadbałeś o to systemem punktacyjnym, najwięcej punktów za knockout. Do zawodników jest od początku przekazywana informacja, tu ma się dziać, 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 action, action, action.
No dokładnie tak, action, action, action i don't leave the decision to the judges. Nie?
Tak jest.
Także jeżeli nie chcesz po prostu mieć coś w sobie za złe, tak, to po prostu masz to w rękach, masz to w nogach, żeby zakończyć tą walkę samemu.
I z tego co wiem. Trzy rundy po 3 minuty to jest doskonały dystans właśnie, żeby jak najwięcej akcji tutaj, nie mamy tego elementu z zawodowych walk, gdzie tych rund mamy już znacznie więcej, bokserskich szczególnie, prawda, tam do 10 sięgamy. Więc myślę, że to naprawdę spełni obietnicę, którą nam tutaj składasz. No poprzeczka jest postawiona wysoko, ale nie dlatego ze względu na konkurencję czy coś takiego, tylko przez twoje własne zamierzenia odnośnie tej organizacji. Tutaj chciałbym jeszcze wspomnieć Przemek, ambasador, no nie wyobrażam sobie lepszego wyboru, jak tylko ciebie, bo nie można w naszym kraju powiedzieć kickboxing, nie mówiąc przy okazji Przemek Saleta. Cieszymy się straszliwie, że jesteś.
No właściwie no, przede wszystkim nie można nie powiedzieć Marek Piotrowski, bo Marek Piotrowski był zdecydowanie taką największą gwiazdą i pierwszym takim zawodnikiem, który najwięcej osiągnął i chyba jest największą postacią polskiego kickboxingu. Ale rzeczywiście no ja też miałem szczęście, że startując pod koniec lat 80., na początku lat 90. załapałem się na złote lata tego sportu. Zresztą kiedy w 90 roku zdobywałem zawodowy tytuł Mistrza Świata ISKA, W Polsce to była pierwsza zawodowa walka o Mistrzostwo Świata w Polsce w jakiejkolwiek dyscyplinie sportu, więc to naprawdę było duże, duże wydarzenie. Kiedy Tomek Sarara zadzwonił do mnie i zaproponował mi tutaj udział w tej imprezie jako ambasador, to ja zgodziłem się właściwie bez namysłu. Mimo że właściwie od lat nie mam takiego stałego kontaktu z kickboxingiem w takim stopniu jak Bartek,
Ale tęsknisz za nim, z tego co powiedziałeś.
ale znaczy miałem dwie miłości sportowe w życiu. Pierwszą, którą był kickboxing i drugą, którą chyba największą summa summarum, patrząc na poświęcony czas i zdrowie, którą był boks. Natomiast kickboxing jest, szczególnie w wersji K1, jest naprawdę mega widowiskową dyscypliną sportu. Ja interesuję się MMA jak każdy, ale nie przepadam jakoś tak. Przytulanie się z drugim facetem jest trochę poza moją wyobraźnią. <laughs> Łatwiej jest uderzać. Też wydaje mi się, że dla kibiców sporty uderzane są bardziej czytelne. Po prostu odskakuje głowa, to przegrywasz.
No prawda. Co by się szczególnie dobrze składało z umiłowaniami konsumenta w dzisiejszych czasach.
Poza tym kilka innych elementów. Te małe rękawice. Tutaj jest taki trochę paradoks, bo te małe rękawice sprawiają, że na pewno będzie więcej krwi. A oczywiście nie ma krwi, nie ma zabawy. Ale i można by powiedzieć, że zwiększają szanse w ataku, ale zwiększają też rolę obrony. Dlatego, że tutaj nie możesz sobie pozwolić na przegapienie ciosu, bo nie jest trudno o rozcięcie czy o kontuzję. Więc tutaj naprawdę te umiejętności zarówno obrony, jak i atak muszą być na wysokim poziomie. Poza tym, no, tak, to co wspomniałeś, są zawodnicy, którzy walczyli w różnych stylach. K1 wydaje mi się, że taką najbardziej widowiskową i dosyć uniwersalną formułą, która wypośrodkowuje różne rzeczy. Każdemu daje szansę, nikogo specjalnie nie preferuje. Ponadto dystans 3 rund zapewnia widowiskowość, dlatego że z mojego punktu widzenia, który mam, a mam ze sobą walk 12-rundowych sporo, do 3 rund to nawet w zasadzie wydawałoby się nie trzeba specjalnie trenować.
Aha.
Ale przy 3 rundach nie można sobie pozwolić na przegranie żadnej rundy. Trzeba walczyć od początku do końca przez 3 minuty każdą z tych rund.
No tak, knockdown jest tutaj szalenie niebezpieczny, jeśli odbieramy punkty. Jakiekolwiek odebranie punktu jest.
No tak.
No.
No, strata punktu, no to jest naprawdę, strata punktu sprawia, że właściwie musisz wygrać przez nokaut.
Dokładnie. Czy ty jesteś tradycjonalistą, czy bo w sumie miałeś szansę obserwować, jak sporty walki ewoluują nie tylko w Polsce, ale na świecie. No i z tego, co słyszę, to chyba tak, bo brakuje ci tego starego klimatu, tej pierwszej takiej bardziej formy.
Ja jestem tradycjonalistą i nawet nie chcę mówić, ile mam lat, ale jak boksowałem w walkę w tradycyjnym boksie w Anglii, to jeszcze walczyłem w rękawicach sześciouncjowych. No, takie tam były przepisy i ważenie odbywało się w dniu walki, więc naprawdę no, było trudniej. No, dzisiaj te przepisy się zmieniają po to, żeby chronić zdrowie zawodników, więc dobrze, że tak się dzieje. Natomiast przy formule K1 w małych rękawicach całego zdrowia się nie da uchronić.
No nie.
No i też nie ma się co oszukiwać. To, co mnie pociąga w sportach walki i to, co mi się podoba, to jest to, że zawodnicy mają płacone za to, żeby zostawiali w ringu zdrowie i serce.
Wiadomo, wszyscy lubimy, może to nieodpowiednio zabrzmi, ale lubimy przemoc w sposób kulturalny i kontrolowany.
No dokładnie tak.
Mamy też walkę kobiet ze Sztokholmu. Przyleciała do nas Vanessa Romanowski, żeby zmierzyć się z Esther Viola, znacznie bardziej doświadczoną zawodniczką. I jakie predictions, że tak powiem, z twojej strony?
No szczerze, no to są obydwie młode zawodniczki. Vanessa ma 19 lat, Esther ma 22 lata. Mamy jedną walkę kobiet, postawiliśmy na tą kategorię. Vanessa jest Polką, która od wielu lat mieszka w Szwecji, rodzice wyemigrowali do Szwecji. Jest młodą zawodniczką, nie ukrywam, że postawiliśmy na nią. Całe prawie swoje życie, mimo że jest młodą zawodniczką, to ona od 10 roku życia trenuje w Tajlandii, także tak naprawdę wysokim poziomie.
Aha.
Wywodzi się z tajskiego boksu, Esther wywodzi się z tajskiego boksu, także będzie dobra walka na kopnięcia, na pewno, nie?
Niech ludzie nie Dokładnie, tak.
Czyli to, czego szukamy, szukamy widowiskowych technik.
I absolutnie właśnie żadnego spadku w intensywności walki nie spodziewamy.
Tak, ale też mimo że kobiety na pewno nie mają takiej siły nokautującej ciosu jak mężczyźni, ale zawziętość mają
Ale zawziętość mają większą.
Nadrabiają.
<laughs> Nadrabiają sercem do walki.
zdecydowanie większą i jak kiedyś te walki kobiet nie były tak popularne, tak teraz eksplodowała popularność walk kobiet i myślę, że dokonaliśmy słusznego wyboru, tu naprawdę będzie się działo.
Też tak uważam. Panowie, na sam koniec. Na co mamy liczyć, na co mamy się szykować już w sobotę? Według waszym zdaniem, w największym skrócie.
Moim zdaniem chyba na dużo emocji to na pewno, dużo krwi to również.
Dużo zaangażowania ze strony zawodników, bo tutaj każdemu, szczególnie no, i w turnieju, i tym ligowym zawodnikom będzie zależało no, tak naprawdę na każdym punkcie, więc nie tylko na zwycięstwie, ale również na stylu, w jakim to zwycięstwo odniosą. No trochę pewno trzeba się spodziewać czegoś nowego i nieoczekiwanego, bo no ja z ciekawością obejrzę walkę Mariusza Wacha z pięciokrotnym mistrzem Europy w taekwondo i też chyba mistrzem świata w light kontakcie w kickboxingu.
A propos zmieszania stylów, co?
I no ja mam doświadczenie, tak? Ja no, jeszcze w latach, pod koniec lat 80. Sparowaliśmy bardzo często z pięściarzami, oczywiście na zasadach boksu. Oni nie bardzo chcieli się godzić na sparingi z nogami, właśnie nigdy się nie godzili, dlatego że oni nie widzieli tych technik nożnych w ogóle.
W ogóle.
No, patrzyli po prostu od pasa w górę na przeciwnika.
Dokładnie.
I ciekaw jestem, jak sobie Mariusz z tym poradzi, tym bardziej, że no, umiejętności jego przeciwnika, akurat jeśli o kopanie, to również z technik takich nieoczywistych są potężne, więc no, z drugiej strony oczywiście umiejętności bokserskie, zapewne odporność i przede wszystkim warunki fizyczne są po stronie Mariusza, ale wyobrażam sobie, że jego przeciwnik będzie się lotny na nogach i będzie wskakiwał z zaskakującymi akcjami, to może napsuć Mariuszowi sporo krwi.
Na cios jest Mariusza, tak.
No jestem bardzo ciekaw tego.
Ja również, jeśli chodzi o to zestawienie, to mówi się, że szybkość pokonuje siłę, ale timing pokonuje prędkość, szybkość. Myślicie, że bokserski timing Mariusza tutaj, szczególnie, że tutaj sytuacja o tyle inna, że naszego kickboksera czy mistrza taekwondo można złapać na jednej nodze, bo to się w boksie generalnie nie dzieje.
Gdybym był Mariuszem Wachem, no to właściwie skoncentrowałbym się na tym, żeby go przyciskać, zamykać na linach albo w narożniku.
Nie dać mu używać kopnięć.
Wytrącać go z równowagi i zasypywać gradem ciosów, bo nie wątpię, że tutaj z tymi ciosami zadawanymi seriami będzie ciężko mu sobie poradzić.
No, ta walka to kwintesencja K1, czyli no, konfrontacja styli. Naprawdę jeden i drugi ma i zalety, tak, i tę jakąś przewagę, ale też no, jeden jest w czymś gorszy od jednego, drugi lepszy. Także no, naprawdę nie jestem w stanie wytypować tutaj.
Bardzo często w sportach walki wygrywa ten, kto narzuci swoją taktykę.
Tak. Swój styl walki, Swoją.
Mówi się, kto chce, tego bardziej.
Dokładnie tak.
I nawet nie to, który jest w stanie wyegzekwować, bo oczywiście możesz mieć pomysł na walkę, a jak nie jesteś w stanie tego zrobić, no to nie jesteś, to przegrywasz.
No właśnie, dokładnie.
Ale jeśli ten, kto jest w stanie narzucić swój styl walki, no to tą walkę wygra.
Ja się cieszę, że ta walka jest, bo nie ukrywam, że wiele osób nie wierzyło, że Mariusz Wach wyjdzie do walki K1, a jest, także przeciwnik jest, data jest, miejsce jest. Mnie to bardzo ciekawi z perspektywy kibica, także
Gdyby walczył z kimś, kto się specjalizuje w K1, to byłoby mu chyba trudniej, bo wtedy te low kicki to no, ale jednak te kopnięcia potrafią zaskoczyć.
tak. Trudny, trudny, no, dokładnie tak, no. Ale jednak no,
No.
myślę, że
Szczególnie w wyskoku po obrocie i z saltem. <laughs>
nie jest to typowy zawodnik twardej formuły, tak, kickboxing, bardziej to taekwondo, wysokie kopnięcia, tak, ale no jednak dystans jest po stronie, to trzeba przejść przez te kopnięcia, żeby uderzyć tą ręką, także no.
Tak jak sobie się zastanawiam nad tym, to myślę, że wygra ten, który będzie potrafił bardziej zapanować nad nerwami, dlatego że nerwy zżerają najwięcej energii.
Tak, dokładnie tak. Na pewno, no.
Jeśli Mariusz się w miarę będzie dobrze czuł i będzie wywierał ten pressing, to wcześniej czy później te jego ciosy zaczną docierać.
Odłożą się. Dokładnie tak.
Natomiast jeśli Bartek poczuje się swobodniej i będzie w stanie rwać tempo, wskakiwać z takimi akcjami i trafiać, no to walka będzie po jego stronie.
Tak, unikać, dokładnie.
No, Mariusz raczej nigdy nikogo po ringu nie gonił. Poza Władimirem Kliczko w tej sobotniej rundzie, w której poczuł, że ma mistrza.
No wiesz co, no tutaj...
To nie można też tak gonić, nie, bo to kiedy może, dokładnie, tak.
Nie. Mariusz goni wtedy, kiedy może, no. <laughs> Bo jak jedzie gdzieś jako przeciwnik, no to wtedy jest trochę inaczej.
Dokładnie, tak.
Była liga, były super fighty, walka kobiet, no i oczywiście musimy porozmawiać o creme de la creme, cream of the crop, main event, walka wieczoru. Tutaj mamy już wspomniany wcześniej Tomek Sarara, który jest też jednocześnie organizatorem gali, co mu skupienie na samej walce zdecydowanie odbiera, kontra Alin Bestia Nechita z rumuńskiego Tornado Gym. Czy to jest zawodnik tobie znany dobrze?
Dobrze nie, jest to zawodnik młody,
20-letni facet, nie?
niespełna 20-letni, niepokonany, 4 walki przez nokaut na 8 stoczonych, także no młoda krew. Tomek jest już znanym zawodnikiem w Europie i na świecie. Wszyscy tak naprawdę zawodnicy rozpoznawani są zakontraktowani przez dużo większe organizacje, inne organizacje. Tak szukali, tak naprawdę poszukiwania tego zawodnika trwały dość długo. Były różne ciekawe nazwiska.
Możesz zdradzić cokolwiek?
Nie chciałbym, bo myślę, że z nich jeszcze skorzystam.
Także został Alin. Moim zdaniem no to jest, jeśli to jest sportowa gala, to tu sportowy poziom jest bardzo wysoki, bo Rumunia ma bardzo dobry kickboxing. Także naprawdę trzy duże federacje. No mają to, co Holendrzy tak naprawdę teraz, także dzieje się tam. I to jest mistrzem jednej z organizacji Colosseum Tournament, także no ma wszystko do zyskania, nie ma nic do stracenia, jest niepokonany, pewny siebie, młody, także no Tomek to jest stary wyjadacz.
No właśnie, po raz kolejny mamy konfrontację, tylko tym razem już nie stylową, a wiekową.
Tak.
Mamy doświadczenie kontra tę młodość i witalność młodego zawodnika.
Dokładnie tak, no. Też dużo osób, tak jak po ogłoszeniu przeciwnika, patrzy na mnie i mówi, czy nie za dobry, <laughs> bo to jednak młody chłopak i tak dalej. Tomek jest zawodnikiem już dużo bardziej doświadczonym i ten. Myślę, że no na pewno tu jednak ma tą jakby tą, no doświadczenie, tak?
No, nokautów ma więcej niż tamten facet z walk.
Doświadczenie. To się w kickboxingu bardzo liczy, zwłaszcza na dystansie 3 rund. Gdyby to było więcej rund, to młodość w boksie ma dużo bardziej. Jakby ten wigor, ten spryt i tak dalej, to oko ma większą przewagę. Ale w sensie 3 rund to Tomek jest tu profesorem, ale no musi pilnować się, bo waga ciężka i ksywa bestia to 4 nokauty na 8, <laughs> także chłopiec niebezpieczny i małe rękawice i tu będzie leciało w powietrzu różnie, nie?
Na pewno nie bez powodu.
Trzeba będzie uważać.
A Przemek, co uważasz, jak ty postrzegasz w ogóle Tomka jako zawodnika?
Tomek jest ikoną kickboxingu. Tak naprawdę w kontekście tej walki główną rzeczą, którą się boję, to to, czy obowiązki organizatora pozwoliły mu się do tej walki przygotować optymalnie.
Dokładnie.
Rumuna ja nigdy nie widziałem, więc oceniam tylko po rekordzie i dacie urodzenia. No rekord jest nieskalany, no ale też jakichś wielkich nazwisk chyba w tym rekordzie nie ma. Natomiast no ja bym się przede wszystkim bał tej pierwszej rundy, dlatego że jednak domeną młodości jest szybkość. I ważne jest to, o czym wspominałem wcześniej, no każdą rundę w trzyrundowym pojedynku trzeba wygrać, no, ale też ważne jest to pierwsze wrażenie, które robisz w pierwszej rundzie. I jeśli by właśnie szybkością Rumun zdominował Tomka, to potem przy wyrównanych rundach sędziowie raczej będą mieli tendencję, żeby zanim się opowiadać. No ciekaw jestem. No, na pewno na papierze fajna walka. Gratuluję Tomkowi już z góry odwagi.
I zaangażowania.
decyzji bycia jednocześnie promotorem i zawodnikiem. I mam nadzieję, że wszystko skończy się dobrze, czyli wygraną Tomka.
Panowie, nie możemy się doczekać soboty, nie tylko tego super fightu, ale wszystkich elementów tej gali. Dziękuję Wam bardzo za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Bartek, Barta.
Dzięki.
Dziękuję panowie.
Tutaj my kickboxing z Krzysiem, K1, a raczej oni tutaj Muay Thai.
Pakol znany jest z tego, że on idzie zawsze po nokaut.
Krzysztofa gdzieś tam postać kojarzyłem, jest najbardziej doświadczony, także może pomyślałem, że na pierwszy ogień.
Tak, uważam, że kopię dobrze, kopię dużo.
No bo jak się nie uda, a może się nie udać, to będzie trzeba się tłumaczyć przed Bartkiem. <laughs>
Rekord na gruszce jest mój, pamiętaj.